Będę wetował wszystkie próby podnoszenia podatków przez Donalda Tuska i przez jego rząd.
Dobra, ale to ja chcę wiedzieć, to to co jest, jest złe, pan mówi. To nie tylko wetowanie wystarczy, tylko musi pan coś zaproponować. To co pan proponuje?
Tak. Ja mam inny pomysł na prezydenturę. Chciałbym, żeby to była prezydentura aktywna. Uważam, że obecni, poprzedni prezydenci nie wykorzystywali wszystkich uprawnień, jakie mają. Przykład. Prezydent Andrzej Duda ma zwyczaj mówić, że oceni jakąś ustawę dopiero wtedy, kiedy ona wyląduje na jego biurku i wtedy zastanowi się, czy ją podpisze, czy nie. Uważam to, przy całym szacunku do pana prezydenta, za błąd, ponieważ w ten sposób on rezygnuje z aktywnego wpływu na proces legislacyjny. Ja zrobię inaczej. Będę co tydzień zwoływał radę gabinetową na dzień albo przed posiedzeniem rządu, albo dzień po posiedzeniu rządu i będę odpytywał ministrów z tego, jakie mają projekty. I jeżeli któryś z nich w tym projekcie będzie umieszczał coś, co mi się bardzo nie spodoba, to powiem takiemu ministrowi, że bardzo przepraszam, ale ja nie podpiszę ustawy, jeżeli w niej będzie taki zapis. Jeżeli pan minister chce, żeby ta ustawa przeszła, to już teraz proszę o jej zmianę, zanim ona w ogóle trafi do Sejmu.